Dzień dobry wieczór. Widzę, że słońce tak pada akurat, że nie widać moich oczu. Ja nie jestem marketingowym typem, nie znam tych wszystkich sztuczek, tego, żeby to ładnie wyglądać. Zdaję sobie sprawę, że to ważne. A jednocześnie akurat tak słońce świeci, że no się nie ma jak usiąść, żeby było widać oczy. Ale jest coś, czym chcę się podzielić. Jest coś, czym chcę się podzielić. Jest pewien temat bardzo żywy w przestrzeni, bynajmniej mojej. Coraz więcej mężczyzn, z którymi pracuję, z którymi się spotykam, przychodzi z takim tematem, że zostać czy odejść. I jak to zrobić? I to nie będzie nagranie o tym, co zrobić, a czego nie zrobić. Chcę się podzielić moją perspektywą na ten temat. Mam takie doświadczenia za sobą i słyszę tych mężczyzn, pracuję z tymi mężczyznami. Wyobraź sobie, być może to jest sytuacja, w której jesteś, byłeś. I też mówię to do mężczyzn, jako mężczyzna, który to przeszedł. Podejrzewam, że podobna sytuacja jest u kobiet, ale nie wiem, jak to przeżywacie. Więc wyobraź sobie, mężczyzno, że jesteś w relacji 5, 10, 15, może nawet 20 lat. I pojawia się osoba trzecia. Osoba, bo to może być mężczyzna, może być kobieta. Nie wiem też, w jakiej relacji jesteś. I pojawia się ta osoba. I ty nagle zaczynacie rozmawiać. I to płynie, po prostu płynie, swobodna rozmowa. Dostajesz wiatru w żagle, twoje skrzydła się rozpościerają, czujesz, że lecisz, płyniesz przez życie, nagle zaczyna pojawiać się obfitość finansowa. Czujesz się widziany, słyszany, zaakceptowany dokładnie taki, jaki jesteś. I nagle wow, to jest możliwe. A w relacji, w której jesteś, tego nie masz. Albo nie widzisz, nie dostrzegasz. I nagle jest zakochanie. I najpierw jest zauroczenie w ogóle. Potem jest zakochanie. Motyle w brzuchu i wszystko jest możliwe. W ogóle wszystko się chce, życie jest takie piękne, kolorowe. To nowe. Zaczynasz zauważać, że to, w czym jesteś, właściwie to mi jest źle. Było mi źle 5, 10, 15, 20 lat. I wewnętrznie przychodzi ten moment, ja chcę odejść. I idę do nowego. I dzielisz się tym z kimś. Przyjaciółmi, z kimś bliskim, z terapeutą być może. No terapeuta wierzę, ufam, że nie daje ci rad. Ale osoby bliskie, jedni wspierają, słuchają faktycznie i wspierają, wiedzą, że to twój wybór, twoje życie, twoje konsekwencje, twoje szczęście albo nieszczęście. A inni będą dawali ci rady, słuchaj. O, należy zrobić to i tamto, warto, ja bym zrobił to i tamto. Pierwsza rzecz, do której zachęcam, to jest sprawdzić, czy ta osoba przeszła przez coś podobnego jak ty. Jeżeli nie była, to są czysto jej fantazje, jakieś lęki, oczekiwania, hipotetyczne sytuacje w ogóle. A nadal wybór jest twój. Ja bym zapytał ciebie, skoro teraz zauważasz, że jest ci źle, to czemu nie widziałeś tego wcześniej?
Jeżeli teraz chcesz odejść, bo pojawiła się osoba trzecia, to czy odszedłbyś, gdyby nie było tej trzeciej osoby? Czy zauważyłbyś to, że coś nie działa i zadecydowałbyś, dobra, to ja odchodzę. Nie do kogoś, tylko odchodzę, żeby pobyć sam, żeby się poznać, czego ja tak naprawdę potrzebuję, co daję, co dostaję, czego nie zauważam, a czego nie daję i dlaczego tak jest. Czego ja potrzebuję w relacji. Tego bym zaczął. Jeżeli się okazuje, że bez trzeciej osoby byś nie odszedł, to po co w tym jesteś? To czy naprawdę jest ci źle? Czy rozmawiacie w tej relacji? Czy usłyszałeś kiedyś potrzeby drugiej strony? Czy twoje potrzeby były wyartykułowane? Jeżeli tak, to w jaki sposób? Czy są zaopiekowane też przez ciebie te potrzeby? Czy ty napełniasz swoje naczynie, czy oczekujesz 5, 10, 15, 20 lat, że ktoś z zewnątrz to naczynie napełni? W zakochaniu też jest tak, że są różowe okulary. I jest pięknie. Wszystko jest cudowne. Absolutnie wszystko. Słuchajcie, zakochanie to jest biologiczny stan. Nie pamiętam nazwy tego hormonu, który się wydziela. Wydziela się taki hormon, który powoduje ten stan euforii. I uwaga, to mija. To może trwać 6, 12, 18 do 24 miesięcy według literatury. Minie. One spadną i zaczniesz zauważać tak zwane wady w tej nowej osobie. Pewne rzeczy zaczną się powtarzać, bo pewnie czegoś nie przepracowałeś tamtej relacji, w której jesteś, byłeś, byłaś. I zaczną wychodzić te same rzeczy. To jest twoja robota do zrobienia, nie czyjaś, tylko twoja. <clears throat> Szybko to okulary spadają, kiedy zamieszkacie razem. Zamieszkanie to jest w ogóle moment przełomowy, kiedy nagle każdy ma swoje potrzeby, oczekiwania, przyzwyczajenia, inaczej definiujecie pewne sprawy. Na przykład bliskość jest ważna w relacji, dla mnie bardzo ważna, no tylko możecie ją inaczej definiować, inaczej inne potrzeby mieć w zakresie tej bliskości. Jeden, ty możesz jej potrzebować codziennie, twoja partnerka nowa raz w tygodniu. Albo odwrotnie. Jak się w tym spotkać? I czy to spotkanie możliwe jest w relacji, w której jeszcze jesteś, albo z której właśnie wyszedłeś? Czy podjęliście próbę, czy podjąłeś próbę zrobienia swojej roboty i podjęliście ją razem, zrobienia razem? Być może faktycznie formuła tej relacji się wyczerpała. Wszystko ma swój początek i koniec. Ja w to wierzę. Każda relacja ma okres ważności, jak mówi Ania Choińska. Tylko my nie wiemy jaki. I pytanie, czy jeżeli chcę odejść, to podejmuję te decyzje zgodnie z sobą. Licząc się z tym, że w nowej relacji nie będzie łatwo po pewnym czasie, bo nie będzie, uwaga, nie będzie.
Czy ja jestem na to faktycznie gotów? Czy podjąłem tę decyzję sam? Też jest tak, że w takiej sytuacji, kiedy odejdziesz, będzie cierpieć jedna osoba, dwie lub trzy. I mówiąc na myśli jedna osoba, jest duże prawdopodobieństwo, że tą osobą będziesz ty. Finalnie może być tak, że odejdziesz z relacji do relacji i zostaniesz sam. Czy jesteś na to gotów? Być sam ze sobą? Spotkać się z tymi lękami, z samotnością, ze sobą samym? Bo takie ryzyko jest. Mogą cierpieć dwie osoby, mogą trzy. Paradoks też jest taki, że jeżeli wyjdziesz z relacji, możesz komuś zrobić cudowny prezent. Ta osoba odżyje, ona dostanie wiatru w żagle, a ty się spotkasz ze swoim cieniem, ze swoimi strachami, lękami, ze wszystkim z tym, co takie trudne, przed czym uciekałeś. To też jest prezent dla ciebie, tylko czy jesteś gotów go otworzyć. To, do czego zachęcam, to jest do stawiania jasnych granic, kiedy ktoś daje ci radę, a nie przeszedł takiej sytuacji, albo przeszedł, ale on wybrał tak, a nie inaczej. Natomiast to był jego wybór. I teraz obojętnie jak wybierzesz, to jeżeli ci się ułoży i będziesz szczęśliwy, to absolutnie nie wpłynie na szczęście osób z zewnątrz. Część będzie zawiedziona, że ci się ułożyło, bo się nie odważyli na to w twojej sytuacji, czy będzie zachwycona, a część przejdzie obojętnie. I tak samo, kiedy będziesz cierpiał, to nie wpłynie na cierpienie innych ludzi. Oni nie będą cierpieć z twojego powodu. Twój wybór, finalnie zostaniesz z tym sam. Jednocześnie nie jesteś sam. Masz mężczyzn wokół siebie, masz męskie kręgi, warsztaty, gdzie możesz dostać wsparcie od braci. A jednocześnie to, co będziesz przeżywał, czego będziesz doświadczał, to będzie twoje. I tu nie ma złotego środka. Nie ma dobrych i złych rozwiązań, są konsekwencje. Ja tak na to patrzę i to jest moje. Ja byłem w tych sytuacjach. Byłem w sytuacjach, kiedy pojawiały się osoby trzecie i był ten zachwyt obustronny. Odszedłem z relacji do relacji. Odszedłem z relacji do siebie, żeby potem wejść w relację dopiero, kiedy chwilę pobyłem sam ze sobą, sprawdziłem, o co mi chodzi, czego potrzebuję, co daję, a czego nie daję, czego potrzebuję i czemu sobie tego nie umiem dać sam na dzień dzisiejszy. I to jest moje. Natomiast to, co ty wybierzesz, to naprawdę będzie twoje. Może warto pójść na terapię, może warto spotkać się z osobą trzecią, która po prostu przytrzyma wam przestrzeń i sprawdzi, czy wasza rozmowa polega na reakcji, czy umiecie się faktycznie usłyszeć, spotkać. Może być tak, że wy się nie możecie spotkać, że formuła się wyczerpała. Niektórzy mówią, warto tę książkę przewrócić na kolejną stronę.
Tak, być może tak. Ale też nie każdą książkę trzeba doczytać do końca, bo po prostu to nie jest twoja książka. Wybór należy tylko i wyłącznie do ciebie. Wszelkie konsekwencje. Jeżeli tam czeka szczęście i radość, to będzie twoje. Jeżeli tam czeka kolejna lekcja, to też będzie twoja lekcja, nikogo innego. Nie moja, nie ludzi z zewnątrz innych. O, słońce trochę zaszło. I te sytuacje są. Te osoby trzecie się pojawiają, to bardzo często jest osoba trzecia jest prezentem w relacji, bo pokazuje, że coś nie działa i można to wykorzystać do naprawienia relacji, wychodzeniu z relacji. Czasem też jest tak, że kiedy wychodzę z relacji jednej, to jestem jeszcze i wchodzę w drugą, to jeszcze jestem jedną nogą w tej starej. Bo będę wspierał tą partnerkę albo tego partnera, z którym byłem finansowo, mentalnie, emocjonalnie, będę słuchał, będę dla tej osoby. To jest trójkąt. Właśnie jesteś w triadzie. I jak ty chcesz zrobić miejsce dla nowego, będąc ciągle w starym? Moje przekonanie jest takie, że jak wchodzę w nowe, to odcinam po prostu stare i nie ma mnie tam. To jest też ważne energetycznie. Chcesz zrobić miejsce dla kobiety, to zrób. A dzisiaj jest taki trend do bycia w otwartych związkach, w poliamorii. Co komu służy? Natomiast pytanie, czy to faktycznie służy. Na ile ty jesteś zaangażowany w jedną relację, będąc w kilku, emocjonalnie i myślami. I na ile ta osoba, która z tobą teraz weszła w relację, się na to godzi, że jest ktoś trzeci, gdzie ty poświęcasz uwagę, czas, może pieniądze. To jest też twój wybór. Tylko sprawdź proszę, czy robisz to z miejsca poczucia winy. Być może, bo chcesz komuś ulżyć w cierpieniu. To ktoś wybiera, na ile będzie cierpiał i co on zrobi z tą sytuacją, na ile weźmie się do swojej pracy teraz. I to nie jest już twoja robota. Ty masz swoją robotę do zrobienia. Ja mam swoją, ja ją robię. Ale to znowu twój wybór i decyzja należy do ciebie. Warto, żebyś wiedział, z jakiego miejsca ona idzie. Jeżeli z poczucia winy, to sprawdź, komu ty tak naprawdę teraz chcesz pomóc. Na ile w tym jest twojego strachu i twojego egoizmu też. To naprawdę nie są łatwe rzeczy, ale zdarzają się. Coraz częściej. Jeżeli potrzebujesz wsparcia w takiej sytuacji, wysłuchania, ja jestem, jest wielu innych terapeutów, mężczyzn, którzy przez to przeszli. Pamiętaj proszę, niech to będzie decyzja twoja, przemyślana. Może świetnym rozwiązaniem będzie dać sobie czas na pobycie samemu. Wyjedź gdzieś, pójdź w góry, wyjedź gdzieś, zrób coś, co robisz sam, pobądź ze sobą bez tych głosów z zewnątrz i sprawdź, czego ty chcesz, czego potrzebujesz. I z tego miejsca zadecyduj, czy pracujesz nad relacją, w której byłeś, czy wchodzisz w nowe. Nowe może być piękne, a nie musi takie być.